Nas nie dogonię.
Ja sobie chyba iPhone'a 15 zamówię z pędziaka.
No tak samo, razem sobie zamówimy. Ja myślę, że fans powija w pandziaku, czy nie?
Wydaje mi się, że tyle na pelerynkach zarobił, że nie musi nic robić do końca życia.
<laughs> Wydaje mi się, że powija. Właśnie, o twojej pelerynce. Gdzie jest loading? Loading? Loading, loading.
No jest, to patrz, no patrz.
Loading na pelerynce od panca. <laughs>
Takiego syfu to ja dawno nie widziałem. Hackshield to był jednak dobry ten klient.
Wiem. To zjebałem chłopa Supreme to był
Dawaj Hackshielda. Dawaj we dwójkę będziemy grali na Hackshieldzie tylko i skrzydła sobie damy.
Mówisz? No mogę sobie dać.
No jo, odpalaj to. Odpalaj to bagno. Albo zaraz sobie ten. Jak to się nazywa? Cape'a załaduję i sam se skrzydła nadam. Na swoim hoście.
Bo na moim, bo cię nie stać, na maszynę.
Ty, Michał, ty nie miałeś kiedyś swoich własnych pelerynek?
Ja miałem.
Były, no.
Co, chyba nie wypaliły, co?
<laughs>
Czemu?
Chyba nie popaliły, co?
No, no tylko ty biegałeś tą papugą i się chwaliłeś wszystkim, że papugę masz.
Z jaką papugą? To nie były moje.
Papugę miałeś, pamiętam.
To nie były moje w takim razie. Nie, my nie mieliśmy papugi.
To Rewego.
Przypomnij sobie, kto prowadził Lightning Cape'a.
My nie mieliśmy papugi.
A i weź poczekaj, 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 poczekaj.
My...
Ej, bo pelerynka ci nie działa, pelerynka ci nie działa, stary, pelerynka ci nie działa.
Ja to. No widzę, że mi nie działa, 50 zł daje ten fan śmieć.
Pelerynka, pelerynka. No, właśnie, bo do Łukika dzwonię.
Do Łoki idziemy zaraz.